Dziękuję Ci, że zaczynasz ten poranek właśnie tutaj. Usiądź na chwilę wygodnie, weź głęboki oddech i pozwól, by świat na moment zwolnił. Bo właśnie teraz dzieje się coś ważnego, przygotowujesz swoją energię na cały dzień, a to, co teraz poczujesz, zacznie do ciebie wracać w najmniej spodziewanych momentach. Dzisiejszy dzień nie jest zwykły. Dzisiejszy dzień otwiera przed tobą przestrzeń, o której nawet nie wiesz. Przestrzeń, w której twoje marzenia zaczynają cię odnajdywać. Nie dlatego, że musisz się starać bardziej, ale dlatego, że zaczynasz być w pełnej zgodzie ze sobą. Poczuj to, twoje serce jest spokojniejsze niż wczoraj. Twoja głowa jest lżejsza, twoja energia jest bardziej klarowna, a wszechświat odpowiada na to szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Każda twoja myśl jest dziś jak impuls, który wysyłasz w przestrzeń. I ta przestrzeń odpowiada. Przyciągasz ludzi, sytuacje i rozwiązania, które sprawiają, że twoje życie zaczyna układać się z niezwykłą lekkością. Dzisiejszy dzień jest pełen synchronizacji. Takich drobiazgów, które pokazują, że jesteś prowadzony. Takich znaków, które pojawią się w odpowiedniej chwili. Takich zbiegów okoliczności, które nie są przypadkiem, są odpowiedzią. Powiedz teraz w myślach, z mocą. Jestem gotowy na dobro, które dziś do mnie przychodzi. Przyjmuję je w pełni. Poczuj, jak energia przepływa przez twoje ciało. Lekko, spokojnie, bez wysiłku. Poczuj, że dziś nie musisz niczego gonić. To, co jest twoje, zacznie cię odnajdywać samo. Z taką łatwością, że sam będziesz zaskoczony, jak to możliwe. Ten dzień będzie przełomowy. Może w mały sposób, może w duży, ale na pewno poczujesz, że wszechświat pracuje dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Twoje intencje są czyste, twoje serce jest otwarte, twoja energia jest gotowa, a jeśli chcesz, żeby ta manifestacja działała jeszcze szybciej, jeszcze mocniej i jeszcze bardziej naturalnie, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Wchodzimy razem w każdy dzień z tą samą energią, energią tworzenia twojej nowej rzeczywistości.